Adam Kowalski z nami, witam serdecznie.
Witam, witam wszystkich.
Powiedz nam na początku, jak się czujesz, no bo ogłoszony pojedynek na FEN 27 w Szczecinie. Powiedz nam, jak przygotowania w ogóle.
No, od ostatniej naszej rozmowy niewiele czasu tam minęło, no ale trochę się zmieniło, bo już zacząłem takie stricte przygotowania pod walkę. Tak jak mówisz, walczę na FEN 27 w Szczecinie 27 stycznia. Moim przeciwnikiem ma być Wojciech Janusz. Bardzo solidny zawodnik. No, szykuje się bardzo dobra walka i po prostu ciężko się przygotowuję, już zaczynam przygotowania i wszystko idzie swoim tokiem.
Powiedz mi, kto ci pomaga w sparingu?
Teraz jeszcze jako takich sparingów nie rozpocząłem. Zaczęliśmy na razie przygotowania wytrzymałościowe. No ale jeżeli zacznę sparingi, to na pewno będą to wszyscy zawodnicy w naszym klubie będą mi pomagać w przygotowaniach.
Tak jak wspomniałeś, twoim przeciwnikiem będzie Wojciech Janusz. Powiedz nam, co wiesz na jego temat.
Z Wojtkiem już miałem kiedyś się zmierzyć. Walczyliśmy wtedy, ja walczyłem w półfinale Areny Berserkerów, on walczył w półfinale. No i mieliśmy spotkać się w finale, tylko że tam Arena Berserkerów chyba wtedy jako gala przestała w ogóle funkcjonować. No i po prostu wiedziałem, że prędzej czy później do tej walki może dojść. Wojtek jest bardzo solidny, widać, że się bardzo przykłada do treningów, bardzo się rozwinął. No i szykuje się bardzo, bardzo ciężka walka dla mnie. Nastawiam się na ciężką walkę. Jestem nastawiony jak w każdej walce na zwycięstwo.
Jego ostatnie zwycięstwa były efektowne przed czasem, kończył to nokautami, ale byli to zawodnicy z ujemnymi bilansami. Bierzesz to pod uwagę, robi to na tobie wrażenie te zwycięstwa jego ostatnie?
No na pewno pokazał, że ma z czego uderzyć. Zawodnicy może tam, tak jak mówisz, rekordami swoimi nie porywali, ale na pewno jest to bardzo solidny zawodnik, nie lekceważę go i będę chciał się przygotować jak do najlepszej walki w swoim życiu.
Ale patrząc z drugiej strony, jeżeli przegrywał, to z zawodnikami naprawdę znakomitymi. Michał Aleksiejczuk, który teraz jest w UFC, Marcin Wójcik, który ma przecież za sobą świetną przygodę w KSW.
No tak dokładnie, no to jest bardzo, bardzo, bardzo ciężki przeciwnik, na pewno nie będzie lekko, no. Na pewno nie będzie lekko z nim. No i co, no nastawiam się na ciężką walkę po prostu, bo to nie będzie łatwa walka.
Walka ta na tak zwanym terytorium rywala, ale powiedz mi, już chyba miałeś takie sytuacje, choćby walka z Marcinem Łazarzem, chyba ona była w Białogardzie.
Tak, miałem już takie sytuacje. Wojtek będzie teraz gospodarzem, publiczność będzie mu sprzyjała, ale jakoś nie ma dla mnie w tym jakiejś dodatkowej presji. Jeżeli trzeba walczyć na terenie wroga, to będę walczył na terenie wroga, jak trzeba będzie walczyć u siebie, będę po prostu walczył u siebie. No nie ma to dla mnie jakiejś dodatkowej presji.
Jesteś zdziwiony, że nie dostałeś już w tym momencie tej walki o pas mistrzowski?
Wiesz co, to wszystko trzeba sobie zasłużyć. Jeżeli by była to walka, no to na pewno bym się cieszył. No jeżeli jeszcze nie teraz, no to trzeba sobie konsekwentnie na to zasłużyć i po prostu jak teraz wygram, to myślę, że następna walka będzie już o pas.
Motywacja jest spora, bo teraz Fen połączył się z Babilonem, można wywalczyć już dwa pasy mistrzowskie.
No na razie to spokojnie, na razie zacznijmy teraz tu się zajmijmy się, znaczy walką z Wojtkiem, później będziemy myśleć nad resztą. Ja tak nie chcę w przyszłość za bardzo wybiegać, po prostu tutaj muszę do tej walki po prostu się dobrze przygotować i dać się wszystko na walce.
Wygląda na to, że organizacja chyba zdecydowała, że Rafał Kijańczuk będzie musiał zwyciężyć chociaż jeszcze jedną walkę, żeby stoczyć z tobą rewanż, jeżeli oczywiście wygra z Wojtkiem Januszem, mówimy potencjalnie.
No wydaje mi się, że takie rozwiązanie będzie najbardziej sprawiedliwym rozwiązaniem, ponieważ była jakaś tam, po pierwszych walkach była jakaś drabinka była jakaś w Fenie w 9-3. No i ja wygrałem, Wojtek wygrał, tak będzie najsprawiedliwiej, że my teraz zawalczymy. Rafał niech się odbił się, niech się jeszcze odbije i wtedy jeżeli będzie taka możliwość rewanżu, no to jak najbardziej ja jestem za, tak.
Dobra, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.